Chwilę po końcowym gwizdku zwycięskiego meczu z Pogonią. Jak to wyglądało z twojej perspektywy, z tej nietypowej prawej strony?
No z tej prawej strony nieźle to wyglądało, nieźle to wyglądało. Nie no, cieszymy się z 3 punktów na pewno. Dobra gra, chociaż wiadomo, Pogoń też miała jakieś swoje sytuacje, ale cieszy to, że zagraliśmy na 0 z tyłu, strzeliliśmy 3 z przodu, to super, super.
A powiedz, wcześniej domyślałeś się, że możesz w tym meczu zagrać? I skąd taka decyzja? Czy to było nastawione stricte na Kamila Grosickiego?
No tak, dostałem informację na początku tygodnia, że zagram na tej pozycji właśnie, żeby postarać się powstrzymać Kamila Grosickiego. Myślę, że nie wyszło to tak źle.
Nawet dobrze.
A nawet dobrze.
A powiedz, bo pytam wszystkich o to te 10 minut mniej więcej od 20, tam 25 minuty, gdzie tak naprawdę sami podłączyliśmy Pogoń do prądu. Poza tym uważam, że bardzo dobrze taktycznie skoncentrowanie. I co właśnie stało się w tych 10 minutach, że nagle Pogoń sobie stworzyła tyle takich groźnych okazji?
To myślę, że złapali momentum, jedną akcją się napędzili, zaraz druga, to mieli słupek, zaraz poprzeczkę, my wybijamy gdzieś z linii, no to zespół się napędza, no a my musimy się dobrze bronić w takich sytuacjach i dobrze wytrzymaliśmy ten moment i później uważam, że już kontrolowaliśmy grę.
A powiedz, jak obserwujesz, no wcześniej niestety pewnie dla ciebie z perspektywy ławki, a dzisiaj z perspektywy boiska, to ten pomysł trenera Gasparika, to widzisz, że to naprawdę już się też zazębia i no bo mecz z Termalicą przegrany, ale Górnik wyglądał dobrze. Dzisiaj też. Czy to jest tak, że faktycznie czujecie się mocni w tym ustawieniu i w tej taktyce?
No tak, tak, ale z boiska to lepiej widać, wiesz? Z boiska to lepiej widać. No tak, no widzimy, że gramy dobrze w piłkę, bo tak jak powiedziałeś, czy z Termalicą, czy nawet wcześniej z Lechem też nie graliśmy źle w piłkę. Także jesteśmy mocnym zespołem, mamy duże, duże ambicje i mam nadzieję, że powalczymy o coś fajnego w tym sezonie.
A dzisiaj powiedz, to Grosik więcej problemów stwarzał, bo też parę razy się tam przeciąłeś z Koulourisem i trzeba było. Raz też taka ratunkowa piłka, przecięcie takiego dość istotnego podania się wydawało. Czy to jednak Grosik najwięcej tych problemów sprawiał?
Czy problemów <laughs> to nie wiem, no ale tak, no byli groźni, no mają dużo jakości z przodu. Często się wymieniał właśnie Koulouris z Grosikiem, że Grosik szedł na pierwszy słupek, a Koulouris uciekał nawet mi za plecy, więc musiałem być tam czujny.
No ale cała linia obrony, cała drużyna dobrze broniła, więc możemy się cieszyć dzisiaj z 3 punktów i właśnie z czystego konta.
To jeszcze jedną rzecz chciałem zapytać, bo przy jednym z wybić Cojocaru było takie specyficzne ustawienie Josema po lewej stronie, Patryk cofnięty do obrony, a Erik gdzieś wyżej, że tak powiem, wyszedł i potem nawet też zrobiliście przejęcie. Czy to była po prostu taka przypadkowa sytuacja, czy jakiś plan taktyczny też zespołu na takie wznowienie gry?
Nie, to myślę, że była sytuacja przypadkowa. Nie wiem, czy też Rafał wtedy nie zszedł na chwilę, albo miał jakąś kontuzję, gdzieś wracał, nie pamiętam dokładnie, ale na pewno było to przypadkowe, no bo raczej Patryk nie będzie jako ostatni obrońca stał.
A powiedz, powrót do Szczecina jeszcze w ogóle jakieś emocje w tobie wzmaga, czy po prostu no, jak spojrzeć na statystyki, to ty więcej meczów rozegrałeś już w Górniku niż w Pogoni. Czy to jest jeszcze jakiś sentymentalny powrót dla ciebie?
Nie, no w Pogoni nie mam żadnego meczu, więc nic dziwnego, że w Górze, no chyba że liczymy drugi zespół.
Drugi zespół.
Nie, no to już minęło dużo czasu, już nie ma co, nie ma żadnych sentymentów.